Chwała Bogu, spotykamy się na ostatniej części tego, tego cyklu odnośnie wyborów w Ameryce. Na kogo głosować, na kogo nie głosować, co kto, co kto reprezentuje w Polsce. Myślę, że wiele osób się nie interesuje, nie wie, o co chodzi, pobieżnie patrzy. Chciałbym jeszcze tutaj zauważyć inne rzeczy. Rola mediów dzisiaj, media, zresztą nie od dzisiaj, ale media próbują nakręcać ludzi w pewnym, w pewnym kierunku i często czytacie różne jakieś tam, jeśli czytacie w prasie zachodniej, w Ameryce, jakieś tam New York Times, jakieś tam różne inne gazety są, można sobie zobaczyć, A B C, N B C, jakieś tam inne. Często kto pisze te artykuły, prawda? Do kogo należą te, te firmy? <laughs> No, często ludzi, którzy są za globalizmem niestety i stąd media mają swoje uprzedzenia. W polskich mediach też niestety, jak widać, nie mówię, że we wszystkich, ale przejawia się to, że globalizm jest, można powiedzieć, głoszony, prawda? Przez polskie media. Zauważycie? Też jest głoszony. I jest to duch tego świata, który próbuje manipulować. Nie uwierzycie, jak można manipulować za pomocą dźwięku, za pomocą prezentacji audiowizualnych, jak można manipulować postrzeganiem, postrzeganiem, wyborami, podejmowaniem decyzji odnośnie zakupu, sprzedaży, wyboru szkoły, wyboru drogi życia i tak dalej, prawda? Jak bardzo można używać mediów do manipulacji, prawda? Ekumenizm może pokazywać w świecie wspaniałe, w cudzysłowie, prawda, jak oni pięknie to wszystko teraz robią. Prawda? I ludzie są zmanipulowani. Mogą ludzie wygłaszać pseudokazania, prawda, które tak naprawdę nic nie znaczą, jak tylko po to, żeby zmanipulować ludzi. Także bądźmy tego świadomi. Nie, nie bądźmy ludźmi żyjącymi na świecie, którzy są y, y, głupsi, głupsi niż ludzie żyjący na tym świecie, ok? To jest moją modlitwą dla wielu, wielu wierzących żyjących w dzisiejszym czasie. Nie bądźmy naiwni, nie bądźmy głupcami.
Nie bądźmy ludźmi, którzy wszystko wierzą, ślepo wierzą wszystkiemu, bo tak niestety w niektórych miejscach, w niektórych grupach byliście kondycjonowani. I tyle. To jest moje, to jest moje przesłanie, prawda? Jeśli chodzi o wybory, tak jak powiedziałem, dużo rzeczy, które jest głoszone na temat władzy w Kościele i tak dalej, jest głoszone niewłaściwie. Jest głoszone niebiblijnie. Ponieważ Bóg chce być naszym Bogiem, prawda? Naszym władcą i tak dalej. Natomiast mamy się wstawiać o tych, co są we władzy, ale jeśli reprezentują coś, co jest złe, to jak możemy za nimi stać, prawda? W Ameryce pojawia się tu jeszcze inny element, który należy zauważyć. Ja wierzę, że Bóg zrobi cud w Ameryce i wybiorą Trumpa, który jako jedyny jest w stanie, jeśli nie podkręcać to, co Obama robi wszystko od razu, to położyć kres, to powstrzymać e, tą głupotę, ten marazm, to szaleństwo parad, to szaleństwo y, aborcji, to szaleństwo narkotyków, to szaleństwo biegających i robiących kryminał imigrantów. Czy ja wierzę w Trumpa i tak dalej? Nie. Ale wierzę, że jeśli Bóg go postawił tam, jeśli Bóg go tam użyje, to jest, czy Trump jest osobą nawróconą? Zależy w jakichś, według jakichś standardów. Według osób, które mówią, że jak ktoś powie coś dosadnie, to jest nie chrześcijaninem, to jest pewnie nienawrócony. Według osób, które powiedzą, że jak przyjdzie do ich kościoła, to jest nawrócony, to jest nawrócony. Według standardu biblijnego, jego życia, to co robi, ja stwierdzę, że on jest nienawrócony. Nie dlatego, że jest za e, e, po prostu pewnymi wartościami biblijnymi, to ja mówię, że jest nienawrócony. Ale z tego, co widzę. Niemniej jednak ten człowiek, tak jak powiedziałem, jeśli zarealizuje połowę z tych rzeczy, które tutaj są, które mówi i tak dalej, Ameryka będzie, jako, jako ludzie tam, będą w zupełnie innej, innej sytuacji. Jeżeli, yy, że tak nie będzie, ale gdyby Clinton dopuścić, To będzie to gorsze jeszcze niż Obama. I wiecie co? Jeśli Ameryka będzie zdestabilizowana, to jest druga jeszcze kwestia. Jeżeli państwo dalej jest państwem prawa, to nie znaczy, że państwo jest dyktaturą, to nie znaczy, że państwo jest na zasadzie, że yy, nie wiem, dyk-, wszystko dyktują i, i tak dalej, i tak dalej. Ale rozumiecie, o co tutaj chodzi. Jeżeli Ameryka, ktoś się nie pojawi w Ameryce, ktoś, kto weźmie, może powiedzieć, z-, zaryja to wszystko. Bo jak masz w kraju bandę y, ludzi, którzy służą globalizacji, nie służą interesowi kraju, jak masz w kraju bandę, która y, powoduje, że to nie interesy Ameryki, to nie interesy Amerykan są reprezentowane, to jedyny sposób, żeby to, to wziąć, jest złapać za ryja, to dziadostwo wszystkie y, położyć temu kres i zacząć wprowadzać normalne rzeczy, zacząć wprowadzać normalne rzeczy, zacząć y, kreować pracę, zacząć stwarzać warunki, aby Amerykanie mogli normalnie egzystować, mogli, aby Ewangelia tam mogła być głoszona i tak dalej, ponieważ jak dobrze wiecie, y, ten moralny syf, w którym oni są, to już przez dłuższy czas się dzieje. Najpierw była ewolucja, później przyszedł czas, y, zdjęli y, prawa, które zakazywały obscenizmu. Prawa, ja nie pamiętam dokładnie, jak się to nazywa, jakieś przeciwko, jakaś ustawa przeciwko obscenizmowi, czy jakkolwiek, nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywało. Wcześniej jeszcze pościągali kwestię praktykowania czarów. Później e, zakazali e, modlić się modlitwy, że protestanci nie mogli się modlić. Zakazano przynoszenia Biblii do, do państwa, które jest protestanckie, albo co Obama gada. Rozumiecie, o co chodzi? Ten upadek, a później już nie, nie mówiąc o zboczeńcach wstrętnych, nie mówiąc już o jakichś y, złych rzeczach, które zaczęły się panosić, nie mówiąc o narkotykach, nie mówiąc już o innych rzeczach, prawda? O dziadostwie, multikulturalizmowi i tak dalej, który jest promowany. Jak położyć kres temu? Jeżeli postawimy, to samo jest, ja wam mówię jeszcze w oparciu to samo jest w zborach. Dopóki w zborze ludzie przeważają z myśleniem, wiesz, hulaj dusza, będziemy robić cokolwiek, będziemy się bawić i przyjdzie wielkie przebudzenie, będziemy głosić lekkie kazania, żeby nikogo nie zgorszyć, będziemy grać w, w, w ciuciu babkę z Panem Bogiem, będziemy się bawić w chrześcijaństwo, będzie chodzić bez wiary dalej i nagle przyjdzie przebudzenie. To jest to właśnie takie dziadostwo, to jest, tak mi to odzwierciedla tę sytuację w Ameryce. Jak długo takie coś będzie? Jak długo na czele kościołów będą stać ludzie, którzy nie reprezentują Biblii, nie potrafią otworzyć gęby, nie potrafią czegoś za gębę złapać i powiedzieć, te rzeczy tu nie będą. Chcesz robić ekumenizm, to musisz wyjść z kościoła. Dopóki takich ludzi się nie pojawił, będzie chaos, będzie zamieszanie i będzie jeszcze gorzej. I będzie jeszcze gorzej. Ja do waszych kościołów nie należę, to wasz problem jest. Ja wam tylko mówię. Dopóki będziesz się gorszyć, jak ktoś ci powie prawdę. Dopóki osoby, które mają wiarę i chcą cię czego nauczyć, albo pokazać ci, jak sam powinieneś chodzić z Bogiem, czego nie robić. Dopóki te osoby są tak jak Trump. Ja nie porównuję Trumpa z kaznodzieją. Ja tak mówię, nie wierzę, że on jest nawrócony. Ale widzę, że ten człowiek ma, może, jeśli będzie budował, jeśli będzie naprawdę chciał budować Amerykę, to on położy kres temu dziadostwu po prostu. I będą zgrzyty ze strony lewicy. I to nie e, ktoś będzie wywołał zgrzyty w Ameryce, ale lewica. Będzie protesty, będą ten, ale będzie realizowane to, co potrzeba. Tak jak potrzeba. Wszystkim ludziom nie dogodzisz. Jeśli jesteś pastorem, jeśli jesteś wierzącym i tak żyjesz życiem, żeby wszystkim się przypodobać, będziesz żył w letności, będziesz żył po prostu wiecznie niesatysfakcjonowany, bo zawsze będziesz miał gębę zamkniętą. Dopóki zapragnie, zapragniesz reprezentować Boga, reprezentować Pisma, chodzić w mocy, obojętnie co ludzie powiedzą. Co to kogo obchodzi, co ludzie mówią. Oni będą zawsze gadać. Lewiki, le, lewica, lewackie y, pulpity będą zawsze ciągnąć do Rzymu. Będą zawsze ciągnąć, żeby było więcej łaski, więcej miłosierdzia, więcej tego po prostu. Ale jak im powiesz, wiesz, że to jest grzech i musisz pokutować, obrócą się na pięcie i walną drzwiami i powiedzą, że to nie chrześcijaństwo. I to jest od wieków taki problem. Rozumiesz, o co chodzi? Ale jeśli chcesz trwać z Bogiem, wytrwać z Bogiem, to nie możesz się pozwolić na lewackie chrześcijaństwo. Nie możesz się obrażać, bo na to o to właśnie chodzi. Więc patrząc na te wybory, dużo, widzę dużo powiązań z protestantyzmem. Jeżeli w naszych kościołach Charyzmatycznych, zielonoświątkowych, jeżeli dalej będą miękcy, tacy kobiecy stać, którzy nie potrafią nic zrobić, takimi mamałygami są po prostu, którzy nie potrafią powiedzieć w kościele, że pewne rzeczy są niedopuszczalne i nie mogą być, bo parę osób wyjdzie, niech wychodzą dzisiaj. Jak mogę się utożsamiać z Chrystusem i, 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 i dokonywać, dokonywać rozwodów? Jak mogę się utożsamiać z Chrystusem i chodzić po ekumeniach i sprzedawać wszystkich naokoło? Jak mogę to robić? Jak mogę to robić? Donald Trump, ja go nie znam osobiście, nikt mi nie płacił, żeby ci powiedzieć, głosuj na niego, wiesz, bo tak by wypadało i tak dalej, takie mówienie, gadanie jakiś pierdół. Nie. Ale to jest to, co ja widzę, że tylko ten człowiek, jeśli on przyjdzie, jeśli go Bóg tam postawi, jeśli on zrealizuje połowę rzeczy, które obiecywał, Ameryka ma szansę na nowo, ma szansę na nowo przyjść przebudzenie, ma szansę na nowo, że małe dzieci nie będą nauczane tego syfu, młode dziewczyny nie będą przymuszane, manipulowane po to, żeby robić aborcję yy, i tak dalej, i tak dalej. Chrześcijanie będą się musieli kryć. Wiesz, z Biblią przychodzi z okładką, bo pisze Biblię, o, to z klasy cię usuną. Takie klimaty są w Ameryce czasami. Rozumiecie, o co chodzi? A chrześcijanie nie mogą sobie dawać, deptać po sobie. Nie mogą. Za dużo jest tego um, lawirowania z jednej strony na drugą. A więc patrząc na tych dwóch kandydatów, kogo możesz wybrać? Decyzja jest tylko jedna. I ta decyzja zaważy. To nie jest wybór między mężczyzną a kobietą. To nie jest wybór między jedną partią a drugą. To jest wybór, za czym oni stoją. Jak Ameryka ma wyglądać w ciągu następnych dziesięciu do dwudziestu lat? A minimum na cztery następne, prawda? Jak ma to wyglądać? Dziękuję za wysłuchanie. Amen.